Jak informuje Piotr Koźmiński z serwisu Gol.pl, kluczowy pomocnik ekipy Marka Papszuna znalazł się na celowniku VfL Bochum. Chodzi o Gustava Berggerena, a oferta z Bundesligi niekoniecznie musi być wystarczająco kusząca. W marcu Raków Częstochowa poinformował o przedłużeniu kontraktu z Gustavem Berggrenem. Z jednej strony tego typu wiadomość zwykle oznacza, że piłkarz zostanie w klubie na kolejny sezon. W tym przypadku nie jest to jednak takie pewne. Umowa obowiązuje tylko do 30 czerwca 2026 roku. Nie będzie dużym zaskoczeniem, jeśli Szwed zostanie sprzedany w przypadku pojawienia się satysfakcjonującej oferty. Zdaniem Piotra Koźmińskiego 27-letni defensywny pomocnik znalazł się na radarze VfL Bochum. Zainteresowanie klubu Bundesligi na pierwszy rzut oka brzmi nieźle. Trzeba jednak mieć na uwadze to, że zespół z dorobkiem 20 punktów zajmuje ostatnie miejsce w jej tabeli. W niedzielę czeka go jeszcze mecz z Unionem Berlin, ale tu i teraz traci 5 oczek do lokaty oznaczającej walkę w barażach o pozostanie w niemieckiej elicie. Abstrahując od strony finansowej potencjalnej transakcji, losy klubu w najbliższych tygodniach mogą okazać się bardzo istotne w kontekście atrakcyjności takiego ruchu dla samego zawodnika. Berggren, który wcześniej występował tylko w ojczyźnie, zawitał do Polski w 2022 roku. Początkowo nie notował wielu minut, ale stał się ważniejszą postacią w drużynie, gdy przejął ją Dawid Szwarga. Aktualnie jest niekwestionowanym podstawowym piłkarzem u Marka Papszuna. Jego ligowy bilans z trwającego sezonu to 28 występów, 2 bramki oraz 5 asyst.